Cześć, witam Was w moich pierwszych ulubieńcach, ulubieńcach listopada. Dzisiaj pokażę Wam no, niewiele tych moich ulubieńców, ale wolałam wyselekcjonować takie najważniejsze, które najbardziej mi przypadły do gustu. Zaczniemy sobie od kolorówki. Pierwszym moim ulubieńcem, którego już Wam pokazywałam w filmiku z relacji z mistrzostw makijażu, jest paletka Inglota. Paletka magnetyczna. Ta wielka paletka, jestem w niej zakochana. To już nawet nie chodzi o to, że jest mnóstwo cieni i tym podobne, że jest ona właśnie magnetyczna, że wszystko pięknie się trzyma, bez ryzyka, że cienie się osypią i zniszczą. Tutaj tego ryzyka nie ma. Ale naprawdę uwielbiam dobór kolorystyczny w tej, w tej paletce, że jest mnóstwo odcieni nut, tych takich cielistych, pięknych brązów, złotych odcieni. Jest ten cudowny kolor nietypowy, seledynowy, którego bardzo ciężko gdzieś dostać. Także cieszę się, że go tutaj mam. No jedyne, czego nie lubię, to tych takich złotych, nie, złotych, srebrnych, srebrnych odcieni mocno połyskujących. Ja ich w ogóle nie używam, bo akurat no, nie lubię, bardzo nie lubię. Ale tutaj no, większość kolorów po prostu ubóstwiam i przepiękne makijaże można nimi stworzyć. Także tą paletkę polecam. Polecam sobie tworzyć nawet takie mniejsze paletki. Z tego co wiem, są takie potrójne, poczwórne. Można sobie dobrać, jaki cień chcemy i stworzyć taką magnetyczną paletkę, później dokładać kolejne poziomy tych paletek. Także super rozwiązanie. A najważniejsze, że cienie są tutaj bezpieczne i po prostu można tutaj klupać w te cienie i nic się z nimi nie stanie. Także super. Kolejnym produktem, to może też, skoro już jestem przy Inglocie, to będzie to produkt Inglota. Produkt bardzo dobrze znany wszystkim wizażystkom, może mniej znany osobom, które zaczynają w tej dziedzinie. Jest to produkt duraline Inglot. Produkt taki oleisty, przeźroczysty i do czego on służy? Służy on do tego, aby pigmenty sypkie lub cienie sprasowane nadać im płynnej formie, czyli, formy, czyli stworzyć tak jakby eyeliner. Jest to możliwe. Można też odnowić nasze jakieś starsze kosmetyki, jakiś wysuszony na przykład eyeliner żelowy czy, czy coś w tym stylu, nawet stary jakiś tusz, który chcemy jeszcze raz użyć, to można uratować kropelką dosłownie tego produktu. Jest to produkt Naprawdę przydatny, tym bardziej teraz, kiedy idzie Sylwester, idą święta, idzie karnawał i chcemy robić makijaże mocno napigmentowane, błyszczące, z brokatem i chcemy jakoś to nałożyć i żeby to się trzymało, także jak najbardziej to się sprawdza. A koszt, jak się nie mylę, dwadzieścia pięć złotych, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale coś w tym stylu, dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć złotych, więc nie jest to majątek. Super sprawa. Kolejnym kosmetykiem kolorowym, który ubóstwiam od miesiąca, no może troszkę ponad miesiąc, ale mniej więcej w tym czasie, jest to pomadka płynna Sleek Matte Me. Akurat ten, ten odcień, bo jest dużo odcieni, e, też pięć, ale w tym po prostu się zakochałam. Jest to kolor, e, mam go na ustach. On wygląda na taki welurowy, po prostu jakby był wyłożony materiałem. Rewelacja. Po prostu zakochałam się w tym kolorze, tym bardziej, że jest jesień, zima i czerwone usta to jest strzał w dziesiątkę. Em, polecam. On się trzyma niesamowicie długo. Sama przetestowałam na planie teledysku, w którym, przy którym pracowałam i piosenkarka musiała wytrzymać pod wodą w chlorowanym basenie i z tego co wiem pływała tam około dwóch godzin i ta pomadka cały czas się trzymała na ustach. Nic się kompletnie nie stało, także no <laughs> rewelacja, jest wodoodporna, ciężko ją zmyć, e, można ją jedynie troszkę zjeść po czasie, ale można spokojnie pić, e, dawać buziaki i nic się nie stanie. No jak nie, nic się nie odbija, także no rewelacja, można sobie poprzejeżdżać, nic się nie dzieje. E, świetne, a koszt po prostu to jest jakieś dwadzieścia sześć złotych, dwadzieścia siedem. E, śmieszna kwota, jak za taki dobry e, kosmetyk. Ten odcień jest to odcień Roja Red, po prostu ubóstwiam i jest moim numerem jeden, jak na razie w tych trwałych pomadkach, e, których będę używać już cały czas. Um, tak, kolejny kosmetyk kolorowy. Um, taka ciekawostka, jak, jak dla mnie, fajne, fajne rozwiązanie dla niebieskookich, dla zielonookich. Jest też produkt, kosmetyk, którego użyłam przy ostatnim filmiku andrzejkowym, z andrzejkowym makijażem. Eyeliner z Glazela. Jest to eyeliner w odcieniu takiego różu, fioletu, coś takiego. Go nie widać na, na oku um, aż tak, że to jest um, czysto fioletowy kolor. Wydaje się, że jest, jest to czarny eyeliner z daleka, natomiast z bliska gdzieś on się tam mieni tym kolorem i przecudne rzeczy y, dzieją się z naszą tęczówką w tym momencie, jeżeli mamy niebieskie oczy lub zielone, zielone tym bardziej. Podbija ten kolor i po prostu wygląda to rewelacyjnie, więc jeżeli nie lubicie za bardzo fioletowych makijaży, boicie się ich, a chcecie pięknie podkreślić swoją tęczówkę, to, to wystarczy dodać właśnie takiego eyelinera gdzieś tam nad linią naszych rzęs i już zdobędziemy ten efekt pięknego podkreślenia naszej tęczówki. Także super. Kolejnym kosmetykiem, którego po prostu uwielbiam, to podkład, podkład mineralny Lily Lolo. Już Wam też pokazywałam go w filmiku właśnie z makijażem mineralnym dziennym. Jest to kosmetyk, który nadaje się do każdego rodzaju cery, do każdej osoby. Jeżeli ktoś ma delikatną cerę, tym bardziej wrażliwą, ze skłonnościami do zaczerwienień, po prostu no, jest rewelacyjny. Zawsze się bałam tych mineralnych, sypkich produktów. No i oczywiście moje obawy tutaj okazały się zbędne. Tym produktem nie narobimy sobie plam, naprawdę, można go nakładać, on się pięknie ujednolici później z naszą cerą, z naszym sebum się połączy i, i staje się buzia jednolita, taka nieskazitelna. No, no super, naprawdę, nie mam tutaj żadnych minusów, nie jestem w stanie podać przy tym produkcie. Dla mnie jest super, mam cerę wrażliwą, bardzo delikatną, wręcz przeźroczystą, więc naprawdę wystarczy niewiele, jak dla mnie, jeżeli chodzi o wyrównanie kolorytu skóry. Jeżeli chcemy zakryć wszystkie niedoskonałości, nakładamy wtedy dwie lub nawet trzy warstwy, bez obaw, nie wygląda nasza twarz sztucznie. Taki produkt, ja mam odcień Warm Peach, jest dużo odcieni, także zawsze można dobrać coś dla siebie, ale tak jak mówię, on się ładnie ujednolica, więc tutaj nie ma takiego ryzyka, że jakoś źle dobierzemy nasz kolor. Myślę, że tak czy siak będzie to wyglądać dobrze. Ten podkład kosztuje siedemdziesiąt trzy złote, jakoś tak. Link oczywiście znajdziecie pod filmikiem. Polecam naprawdę. Jak ktoś ma jeszcze jakieś uczulenia ym, i dlatego nie, nie używa kosmetyków, to warto spróbować sobie właśnie tego rozwiązania, bo może się okazać tak, że nareszcie jest kosmetyk, który nas nie uczula i nie swędzi nas skóra i w ogóle jest rewelacyjnie, także można spróbować jak najbardziej. Te kosmetyki też nie są testowane na zwierzętach. Wiem, że wielu osobom na tym zależy. Ja też jestem miłośniczką zwierząt, więc tak, one nie są testowane na zwierzętach. Można to sprawdzić, są certyfikaty, więc rewelacja. Aby nałożyć ten puder, ten podkład, można to nałożyć pędzelkiem zarówno do, do podkładu, do pudru, do, do podkładu mówię typu tych, tych mineralnych, tych płaskich, właśnie typowo do, do mineralnych kosmetyków można używać takich, takich pędzli. Zamieszałam się troszkę, ale wiecie, o co chodzi. Można nałożyć go każdym w sumie rodzajem pędzla, jaki nam jest wygodnie. Um, Ale ja zakochałam się w tych, które właśnie otrzymałam od firmy Lily Lolo. Jest po prostu, one są przesłodkie. Kabuki. Duży pędzelek. On jest tak niesamowicie miękki, słuchajcie, jest, jest rewelacyjny. I tu znowu, no jest, jest syntetyczny, tak, czyli no, firma się skłania ku temu, żeby jednak wszystkie produkty i również pędzle były nat-, po prostu naturalne, w sensie nie szkodziły, tak, czyli to nie jest włosie naturalne, jest syntetyczne, a jest bardzo, bardzo miękkie, jest po prostu rewelacyjne i wygląda tak słodko. I nawet jest pięknie podpisany, super kabuki, no rewelacja. Ja go jako właśnie używam do, do tego, do nakładania tego podkładu. Jestem w nim zakochana i muszę Wam jeszcze pokazać wersję miniaturową tego pędzelka. Jest po prostu, <laughs> jest uroczy. Zobaczcie. Przepiękny, malutki pędzelek. Różnica jest taka. I ten pędzelek ma te same włosie, wszystko ma to samo, tylko jest po prostu mniejszy. Można go wrzucić do torebki, podróżować z nim. Myślę, że tym pędzelkiem też fajnie można sobie wymodelować nasze policzka, bo jest, jest na tyle mały, także na pewno się przyda. Jest po prostu, no, jest śliczny. Ceny siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli siedemdziesiąt, no osiemdziesiąt złotych. A to chyba około sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć złotych. E, także fajna. Na pewno wydaje mi się, że bardziej opłacalny jest ten duży. E, szybciej nałożymy, nałożymy produkt, no ale on jest taki uroczy. Jest po prostu słodki. E, z tych... E, a, jeszcze są takie pędzelki, em, które też e, mi się bardzo spodobały. Właśnie z Lily Lolo. Zobaczcie. Fajne, że jest podpisane concealer, tak, czyli do, em, no, do nakładania korektorów, kamuflaży i taki do precyzyjnych, do nakładania jakichś cienkich linii w naszym makijażu i gąbeczka do rozcierania tego, tak? Czyli można sobie zrobić fajny smoky eye szybki. Pędzelki są bardzo fajne, no ale te to, to zdecydowanie moje, moje po prostu ulubieńce, one są przesłodkie. Powtarzam się, ale tak jest. Um, tak, teraz może przejdziemy do, do pielęgnacji. E, tego jest w ogóle bardzo malutko, ale chciałam Wam powiedzieć o tych, tych produktach, bardzo tanich produktach, a bardzo fajnych.
E, muszę się Wam przyznać, że nigdy nie lubiłam żeli do mycia twarzy. Po prostu nie cierpiałam, ze względu na to, że mam bardzo suchą skórę i po prostu każdy żel niesamowicie ją wysuszał. E, po prostu jakieś zupełnie dla mnie nieporozumienie, jeżeli chodzi o żele. Natomiast po spróbowaniu tego Lirene, e, delikatnie kremowy i co prawda tutaj piszę nie wysusza, ale moją skórę wszystko wysusza, więc on również troszkę mi wysusza. Tyle, że naprawdę po umyciu buzi tym żelem ja naprawdę czuję się czysta. Może to się wydawać dziwne, ale naprawdę czuję, że każdy jeden pojedynczy po prostu por, wszystkie moje pory są oczyszczone z kosmetyku. E, tym bardziej jak jakieś charakteryzacje, ciężkie makijaże robię na sobie, to później właśnie zmywam e, tym żelem do mycia twarzy i po prostu mam pewność, że wszystko zmyłam, wszystko usunęłam i buzia jest idealnie czysta i oczyszczona. Także rewelacja, koszt e, czternaście złotych, piętnaście, jakoś w, tych, w tym przedziale cenowym. E, super, no tak jak mówię, on troszkę i tak mnie wysusza, ale później sobie zawsze przemywam i tak płynem miceralnym buzię i nakładam dużo odżywczego kremu na noc, więc e, tutaj bez problemu cera się szybko regeneruje, a wiem, że jest oczyszczona i nic nie zostało w porach. Naprawdę, no warto sobie spróbować, bo, bo koszt jest niewielki, także ryzyko również niewielkie. I ostatnią, e, ostatnim moim ulubieńcem jest peeling. Peeling bardzo tani, Naj, najtańszy peeling, jaki istnieje po prostu. E, Jest w saszetce. Perfekta. Pewnie znacie. Jest to taki peeling w żelu. On ma bardzo delikatne drobinki, ale bardzo ostre drobinki. Ja strasznie to lubię, po prostu zedrzeć sobie skórę i czuć, że usunęłam każdy martwy naskórek i wszystko jest idealnie wygładzone. Jeżeli później nałożę krem odżywczy i położę się spać, to rano moja cera jest przygotowana do nałożenia makijażu i jest po prostu wszystko idealnie, nie ma żadnych wysuszonych skórek. Ten peeling kosztuje złoty czterdzieści, złoty osiemdziesiąt, w zależności, czasem jest jakaś promocja, ale na pewno nie więcej niż dwa złote. A starcza ona na parę razy, naprawdę na, na nawet pięć, cztery, pięć razy, więc jest, jest bardzo wydajny i naprawdę no, dla mnie rewelacja po prostu jest buzia oczyszczona, wygładzona, a tak jak no tutaj nawet piszę kosmetyk wszechczasów, tak? Także ja się z tym zgadzam. Zdecydowanie jest moim ulubieńcem, jeżeli chodzi o peelingi tanie i szybkie, którymi chcę przygotować twarz do makijażu. Super sprawa.
I to tyle. Ulubieńców, tak jak mówiłam, niewiele. Postaram się co miesiąc lub co dwa miesiące, jak tylko uzbieram jakieś fajne kosmetyki, które będą moimi ulubionymi, tak? To postaram się Wam to pokazać, nagrać właśnie taki filmik. To tyle, to tyle jeżeli chodzi o ulubieńców. Mam jeszcze dla Was prośbę i taką w sumie niespodziankę, ponieważ mnóstwo pytań dostaję od Was. Niektórych osobistych, niektórych mniej osobistych, tak? Na przykład jaki mam kolor włosów, jakie farby używam, gdzie ukończyłam szkołę i tak dalej. Po prostu jest, jest tych pytań mnóstwo. Ciężko jest mi na nie bardzo odpowiadać wszystkie, tym bardziej powtarzać odpowiedzi. Więc mam dla Was taką propozycję. Nakręcę dla Was filmik właśnie z odpowiedziami na Wasze pytania. Pytajcie o cokolwiek chcecie. No też nie gwarantuję, że odpowiem na każde pytanie, tak? Bo może ich być bardzo dużo, albo mogą być takie, które no jednak chciałabym zachować dla siebie mimo wszystko te odpowiedzi. Ale zostawiajcie pytania pod tym filmikiem, pod ogłoszeniem, pod postem na moim Facebooku właśnie z tym filmikiem. Możecie pisać maile, możecie pisać prywatne wiadomości, także możecie zadać nawet kilka pytań. Nie krępujcie się, pytajcie i postaram się jakoś połączyć i taki filmik dla Was stworzyć, czyli filmik z odpowiedziami na pytania dotyczące mnie samej jako osoby, tak? No, to tyle. Mam nadzieję, że ten filmik się przydał, że niektóre kosmetyki, które Wam pokazałam, są również Waszymi ulubieńcami. Jeśli tak, to, to chętnie o tym poczytam. Napiszcie mi, czy, czy też się zgadzacie z tym, że to też są Wasze ulubieńcy. I do następnego filmiku. Pa!